Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki odcinek z akcji mobilizacyjnej, ponieważ tak jak widzieliście w odcinku z siewu trawy, no borykamy się troszeczkę z wodą na tej łące. No i nie chce nas ona po prostu opuścić. W dodatku wybiło jakieś dodatkowe źródło. Najprawdopodobniej jest to dość spory sączek, ale zobaczymy. Dzisiaj wskrzesiliśmy M T Z-a. E, brat Tomek właśnie już tam jedzie za mną. Jedziemy we trójkę, będziemy kopać. Także zapraszam, zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Także jesteśmy już na miejscu. No i oczywiście otworzymy taką pseudo, można powiedzieć, bramę, e, którą właśnie sobie tutaj też zrobiliśmy, ale się poplątało. No i będziemy po prostu coś kopać, no. Zobaczymy jak, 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 jak tutaj z terenem. Oczywiście jest ciągnik e, z linką, który no będzie gdzieś tam M T Z-a wyciągał, jeżeli będzie taka potrzeba. A tak właśnie widzicie, prezentuje się M T Z z kopareczką. Taki myślę, że zgrany, zgrany zestaw. Będziesz dzisiaj gadał! Śmieję się do brata Tomka, że dzisiaj będzie miał swój debiut i coś pogada. No, za chwilę M T Z-em wyjedziemy. Czy brat Tomek wjedzie? Zobaczymy, czy się będzie topił. Siedzenie podpompuj. Jak widzicie, taka właśnie kopareczka niemieckiej firmy Kempler. Myśmy ją kupili w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy mieliśmy problem z tą wodą i od tamtej pory tak na poważnie się wzięliśmy za meliorację. Szczerze, to przekopała jakieś może już pięć kilometrów. No nie wiem, coś koło tego. Tak zgaduję, ale tak patrzę po prostu wzrokowo może tyle. To bardzo zwinna, fajnie zgrywa się z M T Z-em. Eee, napędzana jest e, hydrau-, znaczy wałkiem. Wałek przenosi moc do pompy hydraulicznej, także M T Z nie cierpi z powodu wydatku e, pompy, słabej wydatku, słabego, słabego wydatku pompy. Także pracuje tylko wałek. No i generalnie cięgna, które ustawia się na jednej stałej wysokości, I to po prostu też dobrze gra. Także e, daliśmy chyba za tą koparkę wtedy około szesnastu tysięcy netto. No nie był to duży koszt, a powiem wam szczerze, naprawdę sprawdziła się, bo generalnie M T Z jest lekką maszyną. Ona raptem waży jakieś pięćset kilo, e, więc po prostu zrobiła naprawdę dobrą robotę. No i w polu można nim płynąć, także tak to mniej więcej wygląda.
Ale tak nie leci tak.
Mówisz, Stasiu, że nie leci?
Nie leci.
No jak nie leci, jak stoi woda, co tu marudzisz? Trzeba kopać. Szpadel ci rozgrzałem już.
Powiem ci, że nie wiem, czy ty to nagrywasz, ale wziąłbyś się trochę do roboty.
Ja?
Tak.
I cały czas robię, a ty to co stoisz?
Prezesów jest...
Stoisz jak ten prezes i, i robota nie idzie.
Prezesów wystarczy już tutaj. Szykuj linkę. <laughs> Kurwa, to, to trzeba mieć oko.
Trafiło ci jak kurzej, znaczy ślepej kurze ziarno.
Różne kolory. Powiedz widzom.
Dwa różne kolory i co mówi, że jeden był <clears throat> do połowy szli ruskie, a potem Niemcy.
Dwa różne kolory. Ale przestań pierdolę. Dwa różne kolory, czyli Polacy brali wszystko, co mieli. Bo niemiecki jest zawsze pomarańczowy, a tu jakiś
On jest gruby, czy to taki malutki?
no taka nitka, ona gdzieś może być studzienka, bo on jest głębiej od rowu. Nagrywasz?
No, a co? Chcesz coś powiedzieć?
Kolega Sylwek się pyta, jak my znajdujemy te sączki. Na chybił trafił. Nie no, zawsze są takie miejsca jak teraz, że gdzieś wybija i łapiemy tam, gdzie wybija i...
Jeszcze, jeszcze. No jak widzicie, M T Z, M T Z leciutki. No i nie straszne mu nawet i takie błoto, także no idzie śmiało właśnie, to jest ta zaleta.
Jest na przypadki, jadą sobie za rogatki, staną sobie gdzieś w sucharach, w płocie dziura, jakaś szpara, licznik już notuje, wszystko rejestruje, szybkie przekroczenia, czeka na jelenia. Jechał sobie raz księgowy, robotnikom wiózł wypłatę, chociaż pracy był wzorowy, też przekroczył małym Fiatem, już go mają chłopcy, chłopcy radarowcy, więc zapłacił trzysta, bo to był artysta. Na stare pieniędzy. Jechał sobie, powiem szczerze, poborowy na rowerze, mijał lasy, czarne chmury, jechał szybko, było z góry, za zakrętem stali, rower mu zabrali, chłopcy już się cieszą, żołnierz idzie pieszo.
Idę właśnie, kierownik dowiózł rury, znaczy rurę, cały zwój, chyba pewnie pięćdziesiąt metrów. Jeszcze będziemy ciąć na kawałki.
Jak mnie złapią do NATO, postawią mi szóstkę. Esta, esta! Jechał sobie od Dąbrowy młody, śliczny dzielnicowy na motorze w dezabilu, na wycieczkę po cywilu też go mają chłopcy.
No tu szeryf kazał jeszcze rurę położyć,
Dlaczego ona ma iść? Tam jest zasłana.
żeby se była. Po co rzucasz słomę?
Po co rzucam słomę? Jest to najstarszy i najlepszy sposób zabezpieczenia, aby się rura nie zamuliła. Taki odsącza po prostu.
Odsądź.
Myśmy kiedyś kupili.
A tam przysypuj, bo jak ta woda pójdzie, to nam się cały ten tunel zasypie.
No. Mówię właśnie.
No to syp, Stasiu, no przy...
No ale no to musisz ją tam ułożyć, no tutaj. To już nie jest na razie. Ja trochę słomy zostawię. Weź ją tam ułóż, bo zaraz ją zagniemy. Tam tam gówno to już jest.
Oj kurde. Mokro tu.
Jak miał to horsch posiać?
No jak ty nie umiesz przelecieć. On taki dołek tylko zrobił głębszy przez przypadek, nie wiem. Dawaj następny kawałek.
Ja nie założę nawet gumowców.
To kierownik?
No, kurwa.
Nie.
Życie takie zna przypadki, jadą sobie za rogatki, staną sobie gdzieś w szuwarach, w płocie dziura, jakaś szpara, licznik już notuje, wszystko rejestruje, szybkie przekroczenia, czeka na jelenia.
Weź ten nóż.
Jechał sobie raz księgowy, wypłatę, chociaż pracy był wzorowy, też przekroczył
Co to za ziemia?
Kładziemy dalej,
fiatem,
No kładziemy no.
chłopcy radarowcy, więc zapłacił trzysta, bo to był artysta. A stary pieniędzy. Jechał sobie, powiem szczerze, poborowy, na rowerze mijał lasy, czarne chmury, jechał szybko, było z góry, za zakrętem stali.
Głębiej.
Zabrali, chłopcy już się cieszą, żołnierz idzie pieszo. Pamiętam z defiladowego zawsze miałem piątkę. Pam, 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 pam. Same minuski chodzą, raz, dwa, trzy, cztery. Ram, pam, pam, pam. Jak mnie złapią to na to, postawią mi szóstkę. Esta, esta! Jechał sobie od Dąbrowy młody, śliczny dzielnicowy na motorze w dezabilu, na wycieczkę po cywilu też go mają chłopcy, chłopcy radarowcy.
Także jak widzicie, niewielki odcinek rurociągu, a myślę, że powinien w zupełności rozwiązać tutaj troszeczkę sprawę zalanej części działki. No i taki odcineczek wyszedł, troszeczkę z muzyczką, troszeczkę gdzieś tam pogadane, jakieś komentarze, żebyście po prostu zobaczyli, że rolnicy to nie tylko sprzęt, nie tylko maszyny, ale też troszeczkę pracy fizycznej. I to nie jest tak, że my tylko narzekamy, się domagamy czegoś tam od państwa czy czegoś. Tak, mamy problemy, sami musimy sobie z nimi po prostu jakoś radzić i je rozwiązywać. Także tak wygląda u nas meliorowanie. M T Z został, można powiedzieć, dzisiaj przepalony po zimie. No i co? Dzięki za odcinek, łapki w górę i do zobaczenia.